Jeżeli mówimy o wsparciu przedsiębiorców w zakresie działań eksportowych, musimy zauważyć, że działania Agencji Rynku Rolnego ograniczają się do pośredniego wsparcia eksportu, czyli głównie jest to wsparcie działań promocyjnych, ale też wsparcie udziału przedsiębiorców w różnego rodzaju imprezach wystawowych w krajach trzecich. I mówimy tu właśnie o branżowym programie promocji, który jest realizowany przez Agencję Rynku Rolnego na zlecenie Ministerstwa Gospodarki. Czyli tam jest już bezpośrednie wsparcie przedsiębiorców, którzy uczestniczą w imprezach targowych, w imprezach promocyjnych na 6 rynkach. Jest to Niemcy, Francja, Federacja Rosyjska, Ukraina, Chiny, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Jeżeli mówimy o samych działaniach agencji, możemy wyróżnić kilka obszarów w zakresie finansowania, czyli są to kampanie administracyjne, kampanie realizowane przez duże organizacje branżowe ze środków Unii Europejskiej i budżetu krajowego, działania w ramach funduszy promocji obsługiwanych przez Agencję Rynku Rolnego oraz działania własne Agencji Rynku Rolnego, głównie skierowane na rynek krajowy. Jest to tak szeroki zakres działań, że mogę tylko wspomnieć przykładowo o dużych kampaniach promocyjnych prowadzonych przez organizacje branżowe. Są to duże kampanie. Co roku Komisja Europejska zatwierdza 3-4 kampanie w ramach Polski. Wartość roczna jest to około 10-12 milionów euro. Jest to około 20% całości środków Unii Europejskiej przeznaczonych na to wsparcie. Praktycznie Polska ma najwyższy udział w ramach Unii Europejskiej. Od kilku lat polskie organizacje branżowe wyprzedziły w tym zakresie organizacje branżowe z Niemiec, Francji. Możemy jako przykład podać trzyletnią kampanię promocyjną polskich jabłek na rynek Federacji Rosyjskiej i Ukrainy o wartości 4 milionów euro, ale też przykładowo kampanię Pokochaj olej rzepakowy na rynku Polski i Łotwy o wartości 1 700 000 euro. Są też dwie duże kampanie promocyjne polskiego mięsa wieprzowego, wołowego na rynki krajów wschodniej Azji, czyli Chiny, Wietnam, Japonia, Hongkong, Korea Południowa.